Czy wiesz, że organizator jarmarku we Wrocławiu nie płaci miastu ani grosza za wynajem terenu rynku? I to już od wielu lat. Wrocławski Jarmark Bożonarodzeniowy ściąga do miasta rzesze turystów i rzeczywiście stanowi dla miasta swego rodzaju wizytówkę. Czy jednak pozytywną? Tutaj można dyskutować. Każdego roku w relacjach z jarmarku na rynku przewijają się zdjęcia paragonów z cenami poszczególnych produktów na imprezie. I tak na przykład znany youtuber Książulo pokazał wspaniałego szaszłyka za niemal 80 zł. Ale to tylko jeden z wielu paradoksów. Pozostaje sobie zadać pytanie, dlaczego w takim razie miasto nie zarabia na wynajmie tak atrakcyjnej lokalizacji, skoro goście jarmarku muszą mierzyć się z drożyzną, w dodatku za produkty nieprzystające do tych cen? Otóż przetarg na organizację jarmarku we Wrocławiu nie obejmuje ceny wynajmu tego terenu. Organizator otrzymuje rynek za darmo, pobierając jednocześnie kwoty rzędu 20-30 tysięcy za wynajem domków przedsiębiorcom. Gdzie tu sprawiedliwość względem na przykład płacących czynsz za swoje lokale przez 12 miesięcy w roku restauratorów? Gdzie sens, gdzie logika? Ciężko stwierdzić. Dajcie znać, co myślicie o tym jarmarku i czy podoba Wam się pomysł oddawania terenu rynku za free firmie z Żagania.